Dobry wieczór. Jest już późno, 22:22. Dzisiaj spotykamy się w klubie 22:22 i piszemy następne odcinki dziennika Cuda Dnia Dzisiejszego. I w tym dzienniku piszemy sobie nasze wdzięczności. Jest to zarazem forma kroniki wdzięczności. I dzisiaj chciałam wytłumaczyć, jaki jest cel pisania takiej kroniki wdzięczności, a dokładnie dziennika cudów dnia dzisiejszego. Dostałam takie pytanie dzisiaj od jednej z naszych słuchaczek, od fanek naszych i chciałam Wam tutaj wytłumaczyć. Napisałam odpowiedź oczywiście w komentarzu, natomiast pomyślałam, że będzie dobrze jeszcze raz tutaj to wszystko wytłumaczyć. Czyli czy pytanie brzmiało, czy pisanie takiego dziennika cuda dnia dzisiejszego albo kroniki wdzięczności ma na celu tylko to, aby pobudzać wdzięczność w sobie, abyśmy ćwiczyli tą wdzięczność? Nie, to nie o to dokładnie chodzi. Wdzięczność jest bardzo dobrą reakcją, bo wyzwala dobre, pozytywne emocje w nas. Natomiast przede wszystkim pisanie takiego dziennika cuda dnia dzisiejszego ma na celu nauczyć nas nawyku pozytywnego spojrzenia w ciągu dnia na wszystkie sytuacje, które się wydarzają i na ludzi, których spotykamy. Większość z tych sytuacji na pewno jest pozytywna, natomiast większość ludzi też jest nam przyjazna, ale czasami możemy spotkać kogoś mniej może przyjaznego <clears throat> i tutaj mówimy o tym, jak się zachować, co możemy z tym zrobić, jaką reakcję mieć emocjonalną szczególnie, żeby nie wchodzić w emocje, żeby więcej słuchać i oglądać i przyglądać się, <clears throat> niż reagować emocjonalnie, abyśmy unikali konfliktów, niepotrzebnego wciągania nas w gry, abyśmy byli zawsze pogodni. A nawet jak nam się to nie uda i ktoś nas wciągnie w taką swoją grę i w jakiś tam spór, sprzeczkę, mam nadzieję, że to jest bardzo, bardzo rzadko, ale czasami może nam się zdarzyć, to uczymy się też przy okazji spojrzenia pozytywnego na taką sytuację, co nas ta sytuacja może nauczyć, jak możemy reagować, czego możemy się nauczyć, żeby zarządzać swoimi emocjami, kochani.
I to właśnie ćwiczymy, to są nasze nawyki. Ktoś jest niegrzeczny na przykład, czyli przychodzi do nas egzaminator, tester i testuje naszą reakcję, a my już mamy wyćwiczone, że nie musimy wchodzić, nie musi nas wciągać w tą grę, w tą sytuację. My możemy się przyglądać i zadawać pytania. Witam serdecznie, Mario. Witam, dzień dobry wieczór. Miło, że jesteś. My możemy przyglądać się na tą sytuację. Co możemy z tą sytuacją zrobić? Jak już wiecie również, jest jakiś fakt i to my nadajemy interpretację temu faktowi. My mówimy w tej naszej głowie, czy to dobre, czy to złe dla nas. My reagujemy emocjonalnie, na przykład zbyt emocjonalnie, bo sobie coś wyobraziliśmy w związku z tym faktem, że może ktoś nas chce obrazić, a może ktoś coś złego chce, a on na przykład w ogóle takiej intencji może nie mieć. I my poprzez nadinterpretację możemy źle, niewłaściwie zareagować, a dalej będzie się już to ciągnęło, bo może być jakaś sytuacja niefajna. I uczymy się tutaj pozytywnych reakcji, nawyków, czyli jeżeli jest jakiś taki fakt, to lepiej zapytać, dopytać, doprecyzować, o co Tobie chodzi, tak? Jaką masz intencję. I być może wychodzi nieraz z tego to, że ktoś zupełnie nie ma złej intencji, ma dobrą intencję, tylko my źle odczytaliśmy na przykład daną sytuację. Także po to piszemy sobie ten zeszyt cudów dnia dzisiejszego, robimy taki dziennik, codziennie dziennik cuda dnia dzisiejszego i codziennie sobie piszemy, aby, moi kochani, nauczyć się spojrzenia pozytywnego na wszystko, co nam los przynosi. Tak jak Ekwadorczycy mówią, że wszystko, co przychodzi do nas, jest dobre. Jest dobre. I nawet te niefajne sytuacje wieczorem możemy przeanalizować. Aha, wtedy źle zrobiłam, tak nie powinnam zrobić. A co bym dzisiaj zrobiła teraz? Czego się nauczyłam? A, dobra, to teraz ja bym zrobiła tak. I przez tą naukę my się uczymy. I następnym razem już nie zrobimy w ten sposób, bo zareagujemy zupełnie inaczej. Mało tego, będziemy wdzięczni za tą sytuację, bo to jest tester nasz, przychodzi jakiś tester, testuje nas. Wdzięczni, bo mogliśmy się sprawdzić, znów zdaliśmy egzamin, bo zarządziliśmy dobrze swoimi emocjami. Raz, drugi, trzeci. I wiecie co, jeżeli umiemy już zarządzać tymi emocjami, przestają się takie sytuacje nam wydarzać. Także to jest bardzo fajnie, bo ci testerzy przestają do nas przychodzić. Już nas nie testują, nie egzaminują, bo my po prostu już umiemy zareagować poprawnie na tą sytuację i nie denerwujemy się, pogodnie rozmawiamy, zadajemy po prostu pytania i jest to taka bardzo, bardzo cenna umiejętność. I tego tutaj się uczymy, o tym mówimy, o takich właśnie różnych sytuacjach.
My jesteśmy, ty jesteś tą główną osobą w życiu. Wszystko, co jest na zewnątrz, dotyczyć może ciebie, ale to ty tym sterujesz. W zależności jak się zachowasz, taka będzie dalsza historia. Ty piszesz tą historię. No chyba że oddasz pióro do pisania tej historii komuś innemu i ktoś będzie zarządzał twoim losem. Ale póki możesz zarządzać swoim losem, jesteś samodzielna, samodzielny, dorosły, dojrzały, dojrzała i bierzesz odpowiedzialność za to, co robisz, odpowiedzialność to jest klucz, to ty zarządzasz wszystkim. Emocjami, swoimi wyobrażeniami, iluzjami i tworzeniem tych iluzji. Ojej, ktoś mi chciał coś źle, a on w ogóle nawet o tym nie wie, bo miał inną intencję. Więc my zarządzamy wszystkim, wszystkim i reakcjami i wszystkim, co jest na zewnątrz nas. Na zewnątrz nas. Chcesz być wesoła, wesoły? To zarządzasz, jesteś. Chcesz się smucić? Zarządzasz, będę się smucić, będę się wkurzać, będę płakać, będę ofiarą. Wchodzę sobie w rolę ofiary, będę narzekać. Wychodzę z roli ofiary, będę działać. I tak to dokładnie jest. Jeżeli mówimy o celach, to być może jutro więcej już powiem o tych celach i skupię się tutaj w tym kierunku, bo jeszcze nie mówiliśmy o tym. To bardzo ważna rzecz jest, aby realizować te cele, trzeba wejść w działanie, w działanie. I te nasze cele, żeby nauczyć się nawyku pozytywnego patrzenia na świat i mieć uśmiech na twarzy, który to, nawet jak się uśmiechamy na siłę, to już powoduje, mięśnie powodują, że się nam tworzą endorfiny i serotonina. I to pozytywne nastawienie też wytwarza nam tutaj w głowie od razu masę serotoniny. I aby cel się nam spełnił, to przede wszystkim musimy działać, działać. Co to oznacza? Możemy sobie siedzieć i myśleć o tych fajnych rzeczach, ale działać to jest w ruch, energia, to jest fizyczne działanie. Piszemy, piszemy, kochani. I dzisiaj piszemy, dzisiaj mamy sobotę, data. Dzisiaj jestem wdzięczna, dzisiaj jestem wdzięczny za. I napiszcie, co fajnego się wydarzyło, jakich cudownych ludzi dzisiaj spotkaliście, jakie sytuacje miłe były, a może była jakaś trudna, jak ją rozwiązałeś, jak ją rozwiązałaś, a może nie udało się. Ale teraz, jak sobie o niej myślisz, to już wiesz, co byś zrobiła, co byś zrobił.
I napisz podziękowanie, że ta sytuacja była, ponieważ teraz już wiesz, na tej sytuacji nauczyłem się, co trzeba zrobić następnym razem. Czyli ćwiczymy nawyki. Jak odpowiedź, co bym teraz zapytała na przykład, o co bym zapytała tą osobę, a wtedy emocje mi wzięły górę i ja na przykład nie wiedziałam, co zrobić. Czyli jeżeli będziemy opanowani, będziemy więcej słuchać, przyglądać się, to nie wejdziemy w emocje, które nie zablokują nam logicznego myślenia, tylko zawsze będziemy obserwować to, co na zewnątrz. To, co na zewnątrz. To jest bardzo, bardzo ważne, aby nabyć taką umiejętność. Natomiast ten zeszyt nam właśnie pomaga, bo możemy sobie wieczorem, kiedy już idziemy spać, wytworzyć dużo tej serotoniny, tych pozytywnych energii w ciągu dnia, ucząc się już patrzeć pozytywnie, o, jaka fajna sytuacja, o, jaki fajny ktoś, o, komplement mi powiedział, o, coś miłego, o, bardzo dziękuję, ale fajnie, cudownie jest. I wieczorem nawet jak coś negatywnego się wydarzyło, możemy sobie to przeanalizować, co bym zrobiła, co bym zrobił z tą sytuacją następnym razem. Jak bym zapytała, o co bym zapytał, tak? Następnym razem. I uczymy się cały czas reagować, bo to jest nasza nauka i wszystko w działanie wsadzamy. I celem jest nauka pozytywnego obserwowania każdego dnia. Uczymy się cały czas pisząc sobie ten zeszyt. Dlatego jest sens pisania, nie tylko, że my sobie pogadamy, ale pisania. Tak jak mówiłam, serotonina. I co? W ciągu dnia, jeżeli pozytywnie widzimy różne sytuacje, wytwarzamy i uśmiechniemy się jeszcze, wytwarzamy serotoninę tutaj. My serotoninę możemy brać w suplementach oczywiście, w soku noni, w jakichś witaminach, w różnych suplementach, w jedzeniu nieraz dobrych rzeczy wytwarzamy serotoninę, ale możemy ją umysłem swoim wytworzyć. I teraz po co nam ta serotonina? Jak już tak mówimy, zahaczę dzisiaj troszeczkę o medyczną stronę, ponieważ tym się zajmuję od ponad 20 lat na co dzień. Ta serotonina, kochani, właśnie teraz jak jest ciemno, w nocy ona nam się zamienia na melatoninę. Ludzie kupują suplementy z melatoniną, żeby zasnąć. A my, kiedy mamy stres, depresję, jakieś trudne sytuacje, ktoś się rozszedł z kimś drugim, a my piszemy zeszyt wdzięczności, kronikę wdzięczności, dziennik cudów dnia dzisiejszego i przypominamy sobie, to było fajne, tamto, jakie to było cudowne, jak ja się cieszę, że ta sytuacja, bo jak fajnie tego człowieka poznać. Wszystko piszemy. A tu, ojej, coś było niemiłe, niefajne, ale jak ja to rozwiązałam? Źle, dobra.
Co bym zrobiła dzisiaj, teraz? Aha, dobra, to dziękuję bardzo za naukę, bo już wiem, co bym zrobiła. I ten zeszyt pomaga nam przetrwać. Przetrwać trudne chwile, szczególnie dla tych, którzy mają trudne chwile, stresy, nerwy, depresje. Dla tych, którzy potrzebują serotoniny więcej wytworzyć. Dlatego, że jeżeli mamy pozytywne nastawienie i więcej tej serotoniny w ciągu dnia, bo czerpiemy radość z tego, co się dzieje i pozytywne nastawienie, widzimy świat oczami optymisty i naukowca, bo uczymy się na błędach, to lub czekolada. <laughs> Tak, czekolada jest też dobra, tak, na serotoninę. Uczymy się na błędach, to wzrastamy, bo jesteśmy coraz mądrzejsi, kochani. A w nocy mamy melatoninę. Serotonina zamienia się na melatoninę. Czekolada też nam pomaga, tak. Dokładnie. I przyjemne, pyszne rzeczy jakieś. Poprawiamy sobie humor, bo ona nam poprawia właśnie psychikę. I uśmiech, kochani, też nam pomaga, bo mięśnie jak pracują tutaj, to wytwarzają już tutaj pewne enzymy właśnie w mózgu i jednym z nich to są endorfiny i ta serotonina. Także to jest bardzo ważne. A po co melatonina jest? No po to, żeby dobrze zasnąć. I mamy tej melatoniny tak dużo z tego optymistycznego spojrzenia na świat, z tego pozytywnego patrzenia i nawet jak coś negatywne, to naukę wyciągamy i jesteśmy wdzięczni za naukę, że naprawdę przy największym stresie, przy największej depresji, jeżeli sumiennie będziemy każdego dnia pisać ten zeszyt, to my przepięknie zaśniemy jak niemowlak. Co jeszcze? Co jeszcze takiego Wam tutaj powiedzieć? Zaśniemy jak niemowlak po to, żeby mieć mocny sen, żeby organizm się oczyścił w tym czasie, bo sen jest potrzebny do odbycia wszystkich procesów oczyszczania i regeneracji. Wtedy cała energia idzie w oczyszczanie i w naprawy, i żebyśmy rano stali wypoczęci i z pozytywnym nastrojem, bo nasze nastawienie poranne do pięknego dnia, witaj piękny dniu, i już jestem wdzięczna, że świeci słońce, albo że jest ładna pogoda, albo że mam dobry humor, to już powoduje, że przyciągamy, moc przyciągania dużo fajnych sytuacji i coraz więcej, coraz więcej tych dobrych sytuacji. Także jest to niesamowity sens pisania takich wdzięczności, takich zeszytów, szczególnie jak mamy trudne sytuacje życiowe, jak jesteśmy przybici nieraz.
Jak mamy stresy częste, nerwice jakieś, depresje, strachy, lęki, to jest iluzja. Lęki, strachy i obwinianie, że ktoś nas obwinia lub sami siebie, to są iluzje. Iluzje, które nam podkówkę robią, ściągają nas w dół. Po to piszemy ten zeszyt. Nikomu nie dajcie się ściągać w dół. Bierzcie wszystko, co do nas przychodzi naukowo, jako dobre, bo przychodzą profesorzy, nauczyciele nasi, będą nas tutaj, no, że tak powiem, ćwiczyć, tak? Nawet mogą czasem obrazić albo krzyczeć. To jest po to, żebyśmy nauczyli się reagować. I mówimy, nie, nie, to jest twoje, to nie jest moje. O tym już mówiłam wielokrotnie. Także pamiętajcie, ćwiczymy nawyk. Minimum 30 dni. Taki nawyk powinno się wyćwiczyć w sobie, nauczyć. Minimum 30 dni. Piszemy ten zeszyt minimum 30 dni. To już nam wejdzie w nawyk patrzenie pozytywne w ciągu dnia. Ale tak najlepiej byłoby 90 dni, czyli 3 miesiące. Wtedy już porządnie to się utrwali, że wszystko widzimy jako pozytywne, jako dobre, co do nas przychodzi. Nawet negatywne sytuacje, bo czasem wyrzucenie z pracy okazuje się zbawienne dla nas. To też czasem te sytuacje z perspektywy czasu okazują się, że no okej, albo że wyjechaliśmy za granicę i tam wreszcie jest nasza na przykład przyszłość dobra, a tak byśmy tu tkwili, na przykład. Albo coś innego, albo zmieniliśmy miasto po prostu, pojechaliśmy do innego miasta i tam życie sobie ktoś ułożył. Także wszystko dzieje się po coś. Jeżeli coś Wam się nie podoba w tej chwili w Waszym życiu, to nie martwcie się, bo to się wszystko ułoży. Wszystko się ułoży. To jest po to, abyśmy czuli dyskomfort i znaleźli rozwiązania. Rozwiązania. I co? Działanie. Działanie w kierunku rozwiązań pomaga nam po prostu przejść dalej. Jeżeli będziemy biernie siedzieć w roli ofiary, nic się nie wydarzy, nic się w życiu nie zmieni. Ok, czyli nawyk minimum 30 dni, a 90 to jest super już nawyk. I nie to, że my sobie pomyślimy, co było fajnego, tylko sprawdźcie sobie zeszyt, notatnik i piszemy dziennik cuda dnia dzisiejszego. Dzisiaj jestem wdzięczny, wdzięczna za, tak? Jak już napisaliśmy, to na końcu piszmy dziękuję za te wszystkie cuda dnia dzisiejszego i napiszcie komu. Mojej koleżance, bo naprawdę była fajna. Mojemu znajomemu, bo powiedział mi miły komplement, że sobie poradzę. Komuś, bo dał wsparcie. Poradzisz sobie, nie martw się, będzie dobrze. Okej, dzięki, że są wśród mnie na przykład tacy cudowni ludzie. Jest za co być wdzięcznym. Za sytuacje różne. Nie mogłam czegoś tam zrobić, zepsuł mi się samochód na przykład. I nagle ktoś się zatrzymał i pomógł. Boże, cud po prostu. No cuda dnia dzisiejszego, tak? <laughs> Dokładnie to piszemy. I już jestem wdzięczna, nie muszę do wieczora czekać, już jestem wdzięczna za to wszystko. Ja Wam zdradzę taką tajemnicę, że ja jak już się tak wkręciłam w to pisanie tych dobrych sytuacji, to ja już do 12 miałam całą kartkę spisaną, bo nagle zaczęłam zauważać tak dużo tych dobrych sytuacji, że wieczorem już bym zapomniała o połowie, więc chciałam wszystko, wszystko mieć zanotowane. Także cała kartka była już spisana. Komu dziękujemy? Tym osobom, które uważacie za osoby, którym należy podziękować po prostu. Mamie, tacie, koleżance, szefowi może za jakieś fajne słowo pochwalił Was, że super pracujesz, jesteś sumienny, jesteś dobrym pracownikiem, sumienna, tak. I oczywiście możesz swojemu aniołowi podziękować, możesz Bogu podziękować, wszechświatowi, komu chcesz. Ale to okazywanie wdzięczności jest również wytwarzaniem serotoniny i szczęścia. Kiedy jesteśmy wdzięczni, wytwarzamy szczęście, możemy się nim dzielić z innymi. A dzielenie się szczęściem, jak wiecie, na pewno to jest przecież pomnażanie. Bardzo miły debiut w klubie. Haha, jestem wdzięczna za zaproszenie. Bardzo dziękuję, Mario. Ekstra, fajnie. Faktycznie zapominamy często o dobrych sytuacjach. Dokładnie. Wiecie co? Jeszcze jest taka rzecz, że często ta zła sytuacja potrafi nam wszystko przesłonić, tak zasłonić, wszystko zasłonić i nie widzimy, ile jest cudownych sytuacji wokół, ile jest ludzi. Dziękuję Ci, Mario, zainspirowałaś mnie, <laughs> właśnie przypomniałam sobie. Tak, bo właśnie chodzi o to, żeby te negatywne nieraz sytuacje, czy negatywni ludzie spotkani, którzy nam te emocje nieraz sprawiają, że buzują aż te emocje, oni potrafią nam tak świat przysłonić w naszych myślach, to jest iluzja znów. Tak zasłonimy sobie wszystko, że nie widzimy tych naprawdę pozytywnych sytuacji i cierpimy, i wchodzimy w rolę ofiary, i niefajnie jest. I chorujemy, bo znów ja zajmuję się chorobami psychosomatycznymi i przychodzą do mnie tacy ludzie i później jest ta autoimmunologia problem, czyli immunoagresja i to jest wszystko psychosomatyka, nasz umysł bardzo często, Hashimoto, bielactwo, toczeń, co tam jest, sarkoidoza, sarkoidoza płucna i wiele, wiele, bielactwo, wiele, wiele innych rzeczy, na przykład pan z bielactwem przyszedł, no to tutaj zrobiliśmy dietę, wszystko to tak Wam powiem, ale ja go zapytałam, kiedy Ci się to wydarzyło, bo to jest właśnie autoimmunologiczna choroba psychosomatyczna, czyli z umysłu. On mówi 2 lata temu, a co wtedy się wydarzyło w Twoim życiu? Jaka trauma? Dziewczyna mnie zostawiła. Wiecie co? Na następnym spotkaniu Pracowaliśmy z rozstaniem. 2 lata temu fizycznie odeszła, a mentalnie on się nie rozstał i cierpiał, i chorował. Więc słuchajcie, to jest bardzo, bardzo ważne, aby popatrzeć w ten sposób na swoje życie, że choroby nie tworzą się tylko z diety i z braku witamin, to też, ale my uruchamiamy naszym umysłem taką chemię niedobrą w naszym organizmie, wytwarzamy tyle wolnych rodników, jest stres oksydacyjny tak zwany, że naprawdę potrafimy sobie wszystko uszkodzić. Bardzo, bardzo sobie uszkodzić. Ja popatrzę, pozwólcie, że popatrzę teraz. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Dokładnie wszystko dzieje się po coś. Tak, Weronika, trzeba doceniać wszystkie chwile, które doświadczamy i w każdej z nich odnajdować dobro. Dokładnie, tak, Ania. Dziękuję za cud dnia dzisiejszego, który mogłam pięknie zagospodarować radosnymi chwilami. Jesteście kochani, dziękuję, że piszecie. <laughs> I tak pomagacie tutaj, fajnie. I dziękuję Marii również, bo pięknie tutaj piszecie, inspirujecie mnie przy okazji, że też mogę powiedzieć. Już jest dość późno, ja się żegnam z Wami. Dzisiaj mówiliśmy o tym, dlaczego w ogóle warto pisać taki zeszyt wdzięczności. Dlaczego nie tylko trzymać to w głowie, ale wieczorem sobie siąść, albo możecie w południe nosić to ze sobą taki kalendarz, ja później już nosiłam, ale wieczorem siąść, przypomnieć sobie te dobre chwile, bo wtedy nam się uśmiech robi. Na sercu się raduje, ciepło się robi. Zobaczycie, jakie krążenie fajne się robi. I wytwarzamy tyle serotoniny i endorfin, że z tego w nocy wytwarzamy melatoninę. Serotonina zamienia się na melatoninę. I wcale nie potrzebujemy tej melatoniny kupować, bo mamy jej tyle własnej, że idziemy jak te niemowlaki spać. A rano budzimy się z tak pozytywnym nastawieniem, że od rana mamy już cudowny dzień, bo przyciągamy tego wszystkiego, tych cudów jeszcze więcej do siebie i umiemy reagować na trudne sytuacje i na trudnych ludzi. Fajnie, bardzo Wam dziękuję. Bardzo Wam dziękuję. Kto dopiero teraz dołączył, bo widzę, że wiele osób dołącza, odsłuchajcie tego live'a sobie od początku. Ja już kończę, bo już jest późno. Każdy z nas potrzebuje już pójść spać, uspokójmy swój umysł, pomyślmy, co cudownego było dzisiaj. Kto ma zeszyt, napiszcie, jak nie macie, to załóżcie, napiszcie sobie to wszystko lub czego się nauczyłam przez trudną sytuację, czego się nauczyłem, tak, spotykając trudnych ludzi. I na koniec podziękujcie za te wszystkie cuda dnia dzisiejszego temu, komu z serca czujecie, że warto podziękować. Maria, zaraz zakładam dziennik. <laughs> Dziennik cuda dnia dzisiejszego, a na górze można napisać takie piękne kronika wdzięczności, bo tak faktycznie to, co robimy, to jest wdzięczność, a wdzięczność produkuje w nas Pozytywne nastawienie, optymizm, radość i poczucie szczęścia. I tym wszystkim możecie się dzielić z wszystkimi. I wcale Wam nie zabraknie, bo przecież jak się dzielimy, to się pomnaża. Wszystko się pomnaża. I wśród takich szczęśliwych osób inne osoby też dobrze się czują. I budujemy dobry świat. Jest tyle zła i niefajnych rzeczy. Zamiast się denerwować tym wszystkim, to twórzmy po prostu dobro, szczęście, radość i optymistyczny świat wokół siebie. To my tworzymy swój świat. Wróćcie do poprzednich spotkań, tam bardzo dużo mówię o tym naszym lustrze. Lustrze. Nie martwmy się tym, co ludzie do nas mówią. To jest tylko lustro. Ważne, co ty myślisz o sobie, jak myślisz. I jeszcze przypomnę nasze pytania, kim jesteś. Sprzed 2 tygodni około. Kim jesteś? Nie pielęgniarką, nie nauczycielem, nie policjantem, nie. To tak, to są tożsamości. Tatą, mamą, babcią. Mamy różne tożsamości. Przede wszystkim jesteś tym, co lubisz, uwielbiasz i kochasz. Tym jesteś. A co kochasz? Napisz, co kochasz. Co uwielbiasz, co lubisz, napiszcie. Kto ma ochotę, napiszcie, co najbardziej kochacie, lubicie i uwielbiacie. Ok? A kto chce, może napisać, jaki dzisiaj był dzień. Malinowy, truskawkowy, pierogowy, pracowity dzień, cudowny. Jaki tytuł byś dała dzisiejszemu dniu na przykład? Też możecie napisać. Albo jakie cuda dnia dzisiejszego się wydarzyły. Ja się z Wami już żegnam. Nazywam się Renata Zarzycka. Dla tych, którzy by nie wiedzieli, prowadzę transmisję na Renata Zarzycka online i spotykamy się również w grupie, na grupie Klub 22:22. Klub 22:22. Kto jeszcze nie jest w tym klubie na grupie, kliknijcie, dopiszcie się, dodajcie się do tego klubu, bo tam możemy dyskutować, a szczególnie jak ktoś ma problem jakiś, napiszcie. Jest tak dużo ludzi o dobrym sercu, klub pozytywnego myślenia. Nie przyjmujemy maruderów, ale jak ktoś ma problem, napiszcie. To dużo osób na pewno pomoże i podzieli się swoim szczęściem, radością i napisze, jak to zdobyć. Pyszno-lodowy. Ha, już mi ślinka cieknie, super. Pyszno-lodowy. Coś wspaniałego. Także kochani, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję, że jesteście. Ciężko mi się z Wami rozstać, bo naprawdę lubię to, co robię i te wszystkie psychologiczne takie live i ze zdrowiem i uwielbiam moje konsultacje z moimi pacjentami, klientami. Po prostu to nie jest praca, to jest pasja. I to jest cudowne. I jestem wdzięczna za to, że robię to, co kocham i jeszcze jest to pasja.
Dziękuję pięknie, papa, dobranoc, pięknych snów Wam życzę i dużo, dużo melatoniny teraz wytwórzcie. Pozytywny nastrój, serotonina, idziemy spać, melatonina. Papa i pięknego nastroju jutro. Do usłyszenia jutro o tej samej porze. Dobranoc. Dziękuję, papa.